Witaj w Laser Trend. Nazywam się Magdalena. Decyzję o zakupie odpowiedniego lasera do naszego salonu podejmowałam bardzo długo. Testowałam na sobie cztery modele i zdecydowałam, że laser aleksandrytowy Motus A X będzie najlepszym wyborem. A to dlatego, że jest on skuteczny dla włosów jasnych i ciemnych i przede wszystkim bezbolesny. Dlatego jeśli miałaś kiedykolwiek nieprzyjemne doświadczenia z innymi laserami, zapraszam Cię do Laser Trend.
Witaj w Laser Trend. A teraz usiądź, zrelaksuj się i pozwól, że zaprezentujemy Ci bezbolesną technologię Motus A X. W Laser Trend jesteśmy przygotowani na przyjęcie nawet najbardziej wymagających klientów. Ulica Wileńska dwa F w Lublinie to miejsce, w którym zapomnisz o bólu związanym z depilacją laserem. Jako jedyni w mieście oferujemy depilację laserem aleksandrytowym. Ale nie musisz wierzyć nam na słowo. Już teraz zadzwoń lub wypełnij formularz kontaktowy. Zaprosimy Cię na całkowicie bezpłatną wizytę testową, podczas której nasz kosmetolog zaprezentuje na małym skrawku Twojej skóry, jak działa technologia Motus A X w Laser Trend.